Spodoba ci się. Masz. Przyda ci się. Obejrzyj sobie miasto. Old Villedor. Sporo miejscówek, które warto odwiedzić.
Mhm. Aha, B, dobra.
Widzisz kościół? To tam wyjce chciały nas dopaść. To centrum dzielnicy.
Aha.
W całym mieście są tablice z informacjami o zaginionych. Jedna jest koło kościoła. Może jakimś cudem znajdziesz tam coś o twojej siostrze. A jeśli nie, to po prostu baw się dobrze. Świat już się skończył, nie? Gorzej już nie będzie. Odezwę się, kiedy ogarnę temat.
Mhm. Mhm. Złom, szmaty, miód, trumianek. Mhm. Mhm. Okej. I tak Dying Light 2 to świetny sposób na sprawdzanie gry, ale pozwala szybciej współpracy, wejść do online 4. Mhm. Okej. Mhm. Mhm. Znane miejsce. Terytorium ocaleńców. Dobra. To...
No, bo tu mamy doskonały unik. Myślę, że tak, zdjęcie ze skoku będzie lepsze. Nóż do rzucania. Myślę, że tego nawet nie będziemy korzystać. Szczerze mówiąc, co to jest? Co do UV. Odporność przywrócona. Aha, to tak działa. Małe trofeum zarażonego. Takie coś. Mhm. Co mi się tu jeszcze podświetla niebie? Noga od stołu. No to po co mi kurde obuchowe ogólnie, to ja nie rozumiem. O, właśnie. Mhm.
Poczuj to! To, co cię czeka, raczej ci się nie spodoba.
Cholera. Może trzeba było najpierw się robić, no. Zamiast tego. Aha, dobra. Odrodzenie, zobaczmy. Mhm. Dobra. To może na razie darujmy to. I podejrzejmy kurde za fabułą. Ja jeszcze nie jestem doświadczony nawet. Ja mam takowego doświadczenia, jeżeli o to chodzi. Aha, tędy. O, można. Mocne zaułki opisane to dwa miejsca w życia, w których można zdobyć cenne łupy w ciągu dnia są pełne zarażonych. Aha. Opisane sobie bardzo rzadkie części. O! Rozumiem.
Kurde, no nie! Zaczekajcie chwilę. To, widzę cię. Wsadź to sobie!
Dobra, dawaj to. Co ty myślisz, że kurde podskoczysz do mnie? Chyba coś ci się porypało. Porypało ci się osoby chyba. Dobra, a teraz popatrzmy. Dlaczego kurde zawsze się ranię przy tym skoku?
No dobra, ale bym chciał nawet. Aha, tak. Dobra.
W końcu wrócę do mojej pasji. Znów będzie jak na przeglądzie muzycznym Villedor, kiedy graliśmy Jeszcze raz poczuję życia smak. Co prawda to tylko 4 takty, ale za to były one bardzo ważne.
Czekałem 3 lata na zawody w Carnage Hall.
Dobra. To teraz czeka nas? Bazar. Z drobnymi rupieciami chyba.
Hej, uważaj, gdzie leziesz! Co za dzień. Za cholerę, nie dam rady.
5 lat nauki jak krew w piach.
Łatwy szmal.
Tym razem muszę to zrobić jak należy.
Uwierz mi.
Alberto musi zobaczyć, że ogarniam.
Jak się nazywasz? Vasco. Vasco, tak? Nie widziałem.
Coś się stało?
Hej, ty jesteś ten pielgrzym, którego chcieli wieszać? O stary, miałeś niezłego farta. Też by mi się przydał. Jestem uczniem Alberto, ale pewnie już niedługo. Już trzeci raz podchodzę do tego testu. Jeśli znowu mi się nie uda, rzemieślnik Alberto mnie wyrzuci.
Kim jest rzemieślnik?
No tak, jesteś nietutejszy. Racja? Rzemieślnicy tworzą nowe technologie, wprowadzają innowacje, najróżniejsze gadżety pomagające w walce. Szefem szefów jest tutaj Alberto. Tak jak mówiłem, uczę się u niego. Ludzie śmieją się z niego, że nie ogarnia, zapomina języka w gębie, ale to jebany geniusz.
Co to za test?
Nasze kozy. Trzymamy je w klatkach, bo wyżerają plony.
Ale przez to są smutne i dają mniej mleka. Wymyśliłem więc ogrodzenie, zasilane bardzo niewielkim napięciem. Dzięki niemu kozy nie będą się panoszyć, a jednocześnie będą dawały mleko. Nazwałem mój wynalazek elektrycznym pastuchem.
Trochę brutalne. Zestresowane kozy dają gorzkie mleko.
Poważnie? Kozy się stresują?
Ty byś się nie stresował, jakby ktoś cię poraził i sięgał ci między nogi?
Nie, no, napięcie jest niewielkie. Tylko je połaskoczę.
Więc co stanowi problem w tym wynalazku?
Potrzebuję kilku części elektrycznych. Wyciągnę z nich oporniki i inne przydatne rzeczy. Brakuje mi kilku części. Trudno je znaleźć. Obawiam się, że nie zdążę na czas. Może byś mi pomógł? Jeśli je dla mnie znajdziesz, dam ci któryś z moich wypasionych wynalazków.
Oby nic związanego z kozami.
Nie no, coś ciekawszego. Zobaczysz. O ile wiem, można je znaleźć w dwóch miejscach. Jedno to sklep z narzędziami na Fitzwilliam Place, niedaleko wieży ciśnień. Alberto mówi, że na bank tam będą. Ale to ciemna strefa, pełna przemienionych. Musisz pójść tam nocą.
A druga opcja?
Miejsca opuszczone przez wojskowe patrole. I jedno jest na południe od Horseshoe, blisko starej podstacji.
Chyba dopisało ci szczęście. Akurat mam takie części.
Poważnie? <laughs> Świetnie! Opatrzność musiała mi cię zesłać.
Masz.
Nie wiem, jak ci dziękować. I jeszcze jedno. Pomożesz mi odpalić całe show? Moja instalacja jest zaraz za głównym wejściem. Włącz ją, a ja pójdę po Alberto. Niech no tylko zobaczy. Spotkajmy się przy zagrodzie dla kóz, obok muru.
Każdemu powtarzam, że musimy szykować się na zimę.
Aiden, jak tam, chłopaku? Poużywałeś życia w mieście?
Byłem tu i ówdzie.
<laughs> Wiesz, najlepsze balety są zawsze w centrum. I to właśnie nasz kierunek. Mam plan, jak przejść. Powiem ci wszystko na miejscu. Spotkajmy się na dachu, przy głównej stacji metra.
Nie poznajesz mnie? Czy masz alergię na kasę? Słuchaj, pielgrzym. Możemy zbić fortunę. Musisz mi tylko skołować buraki, rzodkiew, pasternak.
Tu jest! Bierz go, Ed, morderca!
Co?
Julian, Luke się zatruł. Bebin mówi, że wodą, którą mu sprzedałeś.
Co? Przecież ja nie handluję wodą.
Kłamiesz! Wyraźnie powiedział, że to twoja woda. Teraz biedny już tylko majaczy.
Może już majaczył, kiedy mnie oskarżał.
Chwilę, chwilę. Macie jakiś dowód?
Pewnie. To była woda z butelki. Luke dostał ją w twojej butelce. Karl cię powiesi, jak mu o tym powiem.
Bebin, czekaj! Przysięgam! Ja nawet nie sprzedaję wody!
Jeśli kłamiesz, to masz przejebane. Ciekawe, czy w zawodach wystartuje jeszcze taki Azjat.
Skoro nie sprzedajesz wody, to skąd ktoś wytrzasnął twoją butelkę?
Nie ktoś, tylko Luke! Pewnie ją ukradł. To do niego podobne. Ale nawet jeśli to zrobił, moja woda jest czysta jak kryształ.
Jesteś pewny? Jak ją składujesz?
Kupuję w butelkach.
Nie mogła być zanieczyszczona?
Wątpię. Mój dostawca Marco ma wodę pierwsza klasa.
W takim razie może to zemsta.
Niby za co? Wszyscy mnie tu lubią, nigdy nie miałem wrogów. Czekaj, czekaj. Kurwa. Chyba że Marco. Sukinsyn. Jak o tym pomyślę, on jeden miał kosę ze mną. Stara historia. Zresztą nieważne. Słuchaj. Drań mieszka nad starym sklepem w zachodniej części miasta, na Houndfield Lane. Za tę wodę dałem mu kilka kilo swojej najlepszej mąki. Udowodnij, że on za tym stoi, a połowa mąki trafi do ciebie. Zrobisz to dla mnie?
Chyba mogę to sprawdzić.
Jest jeszcze jedna sprawa. Trochę delikatna. Butelka tej wody mogła trafić też do Hansa.
Podobno jej nie sprzedajesz.
Nie sprzedaję. Zrobiłem wyjątek dla Hansa i... Możesz go ostrzec? On też mieszka przy Houndfield, kilka budynków dalej.
Coś mi tu śmierdzi, Julian. Obyś mówił prawdę, inaczej ciężko ci będzie pomóc.
Powtarzam, że musimy szykować się na zimę.
Mhm.
Mogę pomóc?
Mam nadzieję. Szukam pracy.
Przykro mi, już po żniwach. Wszystko zmielone i gotowe.
Rozumiem. Dziękuję.
Chwilę. Weź to. Coś na osłodę życia.
Co mi dała?
Często zdarza ci się rozdawać nieznajomym darmowy miód?
Miód i mądrość. Najlepsze prezenty. Na świecie jest tyle ciemności, dlaczego nie rozświetlić jej uśmiechem? To otwiera wiele drzwi.
Może i tak.
Mamo, nie wiesz, kto to jest? To pielgrzym!
To żaden przestępca, Benny. Spójrz na niego. Spójrz mu w oczy. Widzisz to samo, co ja? Musimy oceniać innych sercem i oczami, a nie polegać na plotkach i pomówieniach.
Dzięki.
Zbliżają się zawody w Carnage Hall, więc Rybie Oko straci pewnie trochę klientów.
Mhm.
Siemanko! Miło jest zobaczyć nową twarz. Pielgrzymie! Jak tam Nowy Paryż? Mam tam kuzyna.
Tu już wszystko. Tu się nie da. Tu co?
Pozwól, że cię obsłużę.
Handlarze. O, handlarze umożliwiają kupowanie nowych broni, części do odtworzenia i innych takich no, może się przydać. No. Zależy moim zdaniem we wszystkich głównych siedzibach, no także. Mhm. Rozumiem. Pewnie też kurde zbroje te inne rzeczy też.
Mam tu niezły wybór, nie uważasz?
Mhm. Mhm. No, no. Sprzedaj.
Ktoś ci mówił, że mi tego brakuje?
No chyba tak.
Przychodzisz mi z tym na ratunek, przyjacielu.
Aha, to może
Dziękuję, właśnie tego potrzebowałem.
teraz kup. Aha, tutaj mam, dobra. Mhm.
Aha. No widzicie, kurde, są klasy.
Jesteś tu zawsze mile widzianym klientem.
Jak skończy się woda, wszyscy będziemy mieć przejebane, SPC i cywile. Piękne miasto, co pielgrzymie? Pozbawione nadziei i przyszłości.
Rzemień.
Jakość moich towarów druzgo
Aha.
niszczy Mam wszystko, czego ci trzeba.
Rozumiem. Doprowadza twoje ciało do granic możliwości, zwiększając tym samym twoją maksymalną wytrzymałość. Rzuć, aby stworzyć obszar do świata uchwał, które coś uderzyło. Rozumiem. Ulepszą.
A nie pożałujesz tego, chłopcze.
Aha, to tak to działa.
Co za wybór!
Brakuje skóry. Dobra. To nie.
Żegnam szczęśliwego człowieka, prawda?
Nie, jeśli ktoś zdołał dorwać Lukasa.
Spotkałam Lukasa kilka razy i jak na SPK wydawał się w porządku.
Może to właśnie go zgubiło. Aitor musiał się ucieszyć.
Jeśli nawet, to tego nie okazywał.
Gdzie popełniliśmy błąd. Bóg karze nas za coś.
Znalazłeś coś dla siebie na bazarze?